ósmego czerwca Taraka zagrała koncert w Stryju. Koncert odbył się w pięknym byłym Domu Sokoła, obecnie Budynek Kultury.
Europa to widzi i śpi. Europa to widzi i śpi. Europa to widzi i śpi. Europa to widzi.
Taraka jest, bardzo mi się spodobała. Piosenka pro Ukrainę i ta piosenka, że Europa śpi, to jest aktualna i nie tylko teraz, ale i no i druga wojna światowa tak samo widzieliśmy, jak to było.
І я хочу схилити голову перед ними, подякувати їм за те, що в нас є такі побратими поляки, які в нашій війні допомагають нам, підтримують нам нас чим можу, чим можу.
W imieniu wszystkich żołnierzy batalionów ochotniczych, tych, kto teraz walczy na froncie, składam podziękowanie zespołowi Taraka oraz Polakom, którzy nam pomagają.
Я можу сказати особисто, що мені на фронт чи нашому підрозділу також і передачі певні приходили.
Nasz batalion imienia generała Kulczyckiego też otrzymał pomoc humanitarną z Polski.
Raz jeszcze toast wznieśmy za nasze opowieści. Laj, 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 laj. Gra muzyka. Razem? Raz jeszcze za nasze opowieści. Laj, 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 laj. Gra muzyka.
Powiem szczerze, że ja chyba to jestem zachwycona i jeszcze będę zachwycona przez bardzo długi czas w ogóle zespołem i, i tym występem dzisiejszym w Stryju. E, powiem szczerze, że przed samym przyjazdem to się martwiłam, jak to wszystko będzie wyglądać. Nie wiedziałam, od czego zacząć i jak to skończyć, ale chyba tak jak zespół powiedział, że przyjechali do stryja, jakby do rodziny, do wuja, prawda? E, mam nadzieję, że podobało im się, że atmosfera była taka rodzinna i tak jak się do wuja przyjeżdża, do stryja, prawda? Który zawsze czeka i my też zawsze czekamy, zespół Taraka w Stryju.
Raz jeszcze toast nieśmy za nasze opowieści. Laj, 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 gra muzyka. Raz jeszcze toast nieśmy za nasze opowieści. Laj, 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 gra muzyka. Raz jeszcze toast nieśmy za nasze opowieści. Laj, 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 gra muzyka. Jeszcze
I głośniej!